Skąd bierze się trudność w doświadczaniu radości? Radość jako coś niedozwolonego. W dzieciństwie mogliśmy usłyszeć: nie śmiej się tak głośno, nie bądź taki beztroski, życie to nie zabawa. Radość została utożsamiona z brakiem odpowiedzialności, lekkomyślnością lub grzechem. Możemy mieć wewnętrzne przekonanie: nie mam prawa się cieszyć, bo wtedy stanie się coś złego. Przygaszenie emocji w wyniku traumy lub przewlekłego stresu. Długotrwałe napięcie psychiczne, na przykład w rodzinach z przemocą, alkoholizmem, perfekcjonizmem, uczy dziecko, że lepiej nic nie czuć. Powstaje mechanizm wycofania. Radość jest zbyt niebezpieczna. Ktoś, kto dorastał w chaosie, nie ma zaufania do spokoju, bo po ciszy zawsze coś się działo. Depresja utajona lub tłumiona. Niemożność odczuwania radości to klasyczny objaw depresji, nawet tej funkcjonalnej. Osoba działa, ale nic jej nie cieszy. Anhedonia, czyli utrata zdolności czerpania przyjemności, to głos duszy wołający o uwagę. Ciało może być zmęczone życiem, choć głowa mówi, wszystko przecież powinno być dobrze. Wina i wstyd. Kiedy czujemy się niegodni dobra, sukcesu, miłości, nie umiemy się nimi cieszyć. Czujemy, że musimy na wszystko zasłużyć, albo że inni mają gorzej, więc nasza radość byłaby egoistyczna. Ktoś mówi sobie, nie powinienem się cieszyć, skoro moi bliscy cierpią. Brak obecności tu i teraz. Radość mieszka tylko w teraźniejszości. Jeśli żyjemy w głowie, planując, analizując, oceniając, omijamy proste chwile szczęścia. Czasem wystarczy zatrzymać się, żeby ją poczuć. Ale to trudne, gdy ciągle trzeba coś robić. Osoba, która jest w ciągłym biegu, nie potrafi cieszyć się chwilą przy kawie, bo myśli już o następnym zadaniu. Brak radości nie oznacza, że coś z tobą nie tak, ale może oznaczać, że coś kiedyś cię zraniło, odcięło od źródła. Ale radość jest w tobie. Czasem trzeba ją wydobyć, jak uśpione światło z głębi studni. Co o tym myślisz? Polub, skomentuj.